Siema, cześć, witajcie moi drodzy widzowie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z Subnautica. Słuchajcie, robimy odcinek, który to będzie odcinkiem przerywnikowym od całej serii.
I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you any hour.
A chodzi dokładnie o to, że po prostu stwierdziłem, że warto by było faktycznie serię Subnautica troszeczkę, wiecie, tak jakby troszeczkę od niej odpocząć, tak jakbym to określił, w takim sensie, że bierzemy i czekamy, aż twórcy walną jakieś fajne update'y, walną jakieś fajne nowe rzeczy, które to byłoby warto według mnie wam pokazać i no byłoby warto sobie je ograć, tak? Mam tutaj na myśli na przykład skończyła się bateria, to przeładuj i już jest. Great. Na przykład jakąś fabułkę, tak? Bo tutaj ogólnie jest w zamiarach, ja szukam jedzenia i wam przy okazji popowiadam, jedzenia na naszą wycieczkę, bo dzisiaj wsiądziemy do łodzi podwodnej i będziemy zapierniczać bardzo, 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 bardzo daleko. Nic raczej nie będziemy budować, nie będziemy się na tym skupiać, tylko sobie po prostu pozwiedzamy. Ale najpierw muszę dopaść jakieś żarcie i właśnie to żarcie już się mi pokazało. Mówię tutaj na przykład o fabule, tak? Wróćmy do tego. Fabuła według twórców, którzy coś tam zapowiadali, nie chcieli oczywiście dużo zdradzić, miałaby polegać na czymś takim, że ta aurora jednak jest do naprawienia, tak? I że można ją naprawić i że można stąd spierniczyć. Czy też nie wiem co dalej, nie? By the way, popłyniemy sobie w stronę wyspy, czyli tam, gdzie jest tył naszej, wróćmy już do bazy 3T, to mi wystarczą. Baza, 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 baza. Ślepy jestem. Tutaj. Słyszycie podkład muzyczny? Było takie coś w tej grze? Ten był. Albo nie było, nie wiem. O, mój Seamoth, który hehe, nie ma energii, hehehe. Dobra, niech tu zostanie do następnego razu. Fajnie, jakby ta fabuła właśnie została dodana, jakieś inne też nowe rzeczy. No ta gra jest non-stop rozbudowywana, twórcy nie śpią, cały czas, że tak to ujmę, zapierdalają równo i dodają ciągle rzeczy i mega mi się to podoba. No ale kurczę, zróbmy sobie lekką przerwę. Już teraz bardzo serdecznie Was zapraszam na grę, która zastąpi to troszeczkę nam Subnautikę w tym Tym razem. Może niekoniecznie tematycznie nam zastąpi, ale nam zastąpi na pewno czasowo. Chodzi mi tutaj o grę Layers of Fear, która to jest, mam nadzieję, świetnym horrorem, tak się przynajmniej zapowiada. Będę siedział z tą opaską na cyckach, będziecie widzieć moje tętno, oczywiście mnie tutaj tak wyciętego, no i będziemy sobie grać. Wstępne trailerki są naprawdę fajne, ale najbardziej mnie przekonała ocena, która to jest zawsze na Steamie, wiecie, tam się ocenia gry, że ocena społeczności jest pozytywna, bardzo pozytywna, przytłaczająco pozytywna i właśnie w tym wypadku tak jest. Przytłaczająco pozytywna ocena tej gry najbardziej mnie przekonała i mam nadzieję, że Layers of Fear będzie czymś zajebistym, a wy będziecie mogli pooglądać, jak ja drę mordę, więc mam nadzieję, że wszyscy będą szczęśliwi, ja będę przy okazji też spocony, ale to nic. Weźmy inny ten. A dobra, niech zostanie. Dawajcie, zapiszemy tą grę. Zapisz. I dawaj here. Wsiadłem. Spacja i C wznoszenie. Dobra, gdzie jest Aurora? Aurora jest bodajże... Dawaj, ile to mam energii? 517. Cały, cały czas teraz możemy zwiedzać. Aurora jest tutaj. Sorry, kurczę, jak ja się dziwnie obracam. Ale musimy jakoś obrać kierunek. Czyli, że... W co ja przygrzałem? No bez jaj. Obrać kierunek, że Aurora będzie za nami. Czyli, że będzie z boku i popłyniemy w tamtą stronę. No i teoretycznie tam jest jakaś wyspa. Aczkolwiek, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiecie co, ja sobie jeszcze wyjdę na chwilę z gry. No tu jest wyspa, coś wystaje. Wyjdę z gry i zobaczę na mapę Subnautiki. Zwątpiłem, bardzo zwątpiłem w to, co się podziało. Słuchajcie, szukałem tej wyspy i to nie krótko, tylko wow. Tylko z dobre 40 minut szukałem tej wyspy. Płynąłem tam praktycznie dwukrotnie i nie wiem, albo jej nie ma, albo mam zupełnie inną załadowaną mapę. Ja też do końca nie wiem, czy ta mapa się generuje losowo chyba, nie? Nie ma tak, że każdy ma tak, albo każdy ma tak samo. To jest nie do końca pewne, bo może być tak, że te biomy się jakby losują. Co prawda jest podana jakaś mapa na internetach, ale tą mapę wrzucił jakiś typek, a nie goście z Subnautiki, więc to nie wiem, to nie było jakby za bardzo oficjalne. Może tak jest, może nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Może się gdzieś przede mną objawi teraz wyspa. Nie mam pojęcia. Ja płynę przez las wodorostów, później już w sumie nie wiem co jest, bo to płynę przez skrawek lasu wodorostów, tutaj bardziej po prawej stronie, tak tej całej mapy. Aurora jest za mną ciut tak, nie wiem jak wam to wytłumaczyć, ale płyniemy teoretycznie, tak jak znowu jest podane na tej mapie cudownej, przez dość sporą ilość różnych biomów. Teraz powinien być las, później grzybów teoretycznie nie powinno być. Z tego względu, że grzyby są tam gdzieś, tam w piździec po lewej stronie.
Tu może być jakiś nieaktywny skrawek. Ja coś właśnie mówiłem, kurwa, o grzybach. Ich tu miało nie być. I to już na pewno, to nie było trudno obrać kierunku, to ja się miałem przebić. Nie, mapa jest na pewno inaczej jakby wygenerowana, tak mi się wydaje, nie wiem, czy jest coś... No tak mi się wydaje, że losowe wprowadzili tutaj, może z aktualizacją, nie wiem, kij naprawdę pieron wie, nie mam pojęcia. Płyniemy sobie, robimy sobie małą... Płyń! Tą łajbą rozjebałem grzyby. Słuchajcie, o, ale jest tak jakby skrawek tylko tych... Skrawek tych grzybów był. Jeju, tu się coś odezwało. Niech te grzyby się kończą. Dlaczego? Ja się nie przebiję przez nie przez środek. Jezus, ja się wbiję w środek biomu grzybowego, no bez kitu, nie? To jest poezja, że tak to działa. Ale nie no, pozwiedzamy sobie troszeczkę, popatrzymy, jak wygląda mapa, może znajdziemy jakiś inny biom w końcu, bo tylko te grzybowe inne mi wyrastają. I sobie zrobimy przerwę od Subnautiki i będziemy kontynuować, jeśli dodadzą faktycznie jakąś kampanię. Nadchodzi noc, panie. A ja chyba cisnę wzdłuż biomu grzybowego, nie? Albo ta łódź płynie tak wolno, albo ten biom jest taki ciut długi i duży. Tego nie mogę potwierdzić ani zaprzeczyć. Nie mam po... Nowy podkład muzyczny się uruchomił, nie? Tu jakieś rybsony. Niech się grzybki kończą. Uwaga, tu jeb taki wielki. Uderzyłem w coś. Niżej schodź, nie pyskuj. Moja łódź się obraca, nie? Poezja. Okej, dobra, moi drodzy, to tu jest, tam jest wredna pała, ja jej nie lubię. Nawet dwie. No ale to... O, nawet cztery. Patrzcie, uciekają przed czymś. A tu jeb, taki potwór. Dobra, schodzimy jeszcze, jeszcze. Widzieliście, co tam było? Ja tam nie chcę płynąć. Bo on mnie zje. On mi zniszczy moją łódź. Ja się go boję. Co to ma być? Jakiś pustynia czy coś takiego? Jakiś bajer? Niech mi to ktoś wytłumaczy. Też muszę uważać, żeby nie schodzić na niżej.
Caution. Passing safe depth.
Uderzenia, okej, ale... O Jezu, jaka góra kurwa wyrosła, nie? Bez kitu. Na wprost. Musimy tędy przebić się. Jakaś pustynia, tak mi się wydaje, nie? Taki jakiś desert. Czy tu jest desert na tej mapie, ale kwarc rośnie, jasne. Więcej kwarcu tutaj. Kurwa, więcej kwarcu niż gdziekolwiek. Ja ostatnio szukałem kwarcu, bo trzeba tutaj wpaść. Kwarc na kwarcu widzę. Tu są te pierniki, które mnie atakują.
Caution. Passing safe depth.
Jezu, jaki wredny.
No i co, tu jest jakaś wyrwa. Widzicie? Jakiś wyrwa, klif. Zauważcie. Może popłyniemy sobie wzdłuż tego klifu. Tu się jakieś robactwo odzywa. Wzdłuż klifu, ale to chyba nie jest koniec tak jakby mapy, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. A tu bum, to się okazuje, że to jest ta wyspa, której szukaliśmy. Której szukałem, bo wy tego szukania nie widzieliście, ale to bez sensu, żeby wam pokazać. Co to było? Nie jakiś robak. A tutaj, tu, to. Jakie fajne. I taki wielki wieloryb teraz mnie połyka. Czajcie, jakby tu było wejście do jaskini? Coś się dzieje. Ktoś klepnął. Typowo, ja tam się nie zanurzę. Nie mogę się bardziej zanurzyć, bo mi się wyrwy pokażą. Pokażą mi się wyrwy w mojej łodzi. Mogę się zanurzyć jedynie nurkiem, bym musiał z tej łajby wyjść. A wyjdźmy z tej łajby. I zanurzymy się, zobaczymy, co tam jest. Może coś ciekawego, najwyżej mnie coś zje. Osobiście bym tego nie robił. Tutaj jakby się mapa kończy. Nic tu nie ma ciekawego. Jest tylko moja łódź. Zajebiście wielka łódź. Aż mi się podoba. Tylko coś tu tak świeci. Zauważyliście? To takie świecące mnie jakby fascynuje. Ale nie wiem, co to jest. Takie na zielono. Troszeczkę. Dobra, bezpiecznie wróciłem do cyklopika. I do góry. Wiecie co? Wynurzymy się, jak mamy faktycznie jakiś biom popodziwiać, a nie tylko wyrwę skalną, to płyńmy sobie tutaj uskokiem. Może coś się ciekawego pojawi. A i ciekawsza by była ta faktycznie Floating Island, która to teoretycznie ma pływać gdzieś, a jej nigdzie nie było. No zabijcie mnie. O, potwór. Hehehehehehehehehe. Bum, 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 bum. Karambit. Co, zaatakujesz mnie? A on jest taki jakiś większy. Jakie czy mi tą łódź podwodną potrafi zniszczyć? Wredne pałąstwo. Takie coś się urodziło w ogóle. Tu nie, tu jest tak jakby znowu ta wyrwa. My cały czas tym uskokiem podróżujemy. Ciut niżej, bo jeszcze mogę. Co prawda jakoś troszkę buja mi tą łódką, ale jest okej. Nope, tylko te skalniaki, kurczę. Co żrą piasek notorycznie. Wiecie co? Słuchajcie.
Caution. Passing safe depth.
Cicho, bo już mnie wystraszyła, że się tu boję. Ona czasem takie errory wywali, nie? Że na przykład mam dziurę w kadłubie.
Co się stanie z naszą łodzią podwodną? Bo tego jestem akurat ciekaw. Tył, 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 tył. Tu coś jest. Tu, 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 tu. Coś się dzieje, tylko że nie wiem co. <laughs> I co? Nie żyjesz. Jak nie żyję? Przecież ja mogłem jeszcze oddychać. Bez kitu. Ale bez sens, nie? Ta łódka... Znaczy, no słuchajcie, ja mam zapis zrobiony. Ja sobie tylko gry wczytam. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Zapraszam was na kolejne materiały, szczególnie na Layers of Fear, które już powinno być jutro, bądź też dzisiaj wieczorem. No i to tyle. Trzymajcie się, cześć, na razie. Pa.